No witam was wszystkich w pierwszym odcinku z Sampa. Jest ze mną Bulas 1, 2, 3.
JP, yo, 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 yo.
Siemaneczko wszystkim, kurwy. Nagrywamy odcinek. Kurde, biorę sobie tego Sancheza. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Tepnij się do mnie.
Jak tu się tepa?
Dobra.
Jak tu się tepa?
Idź do chyba.
Idź do?
Idź do. No, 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 no.
A jakie masz IP?
IP?
No.
Już ci napisałem.
Jakie?
Czekaj.
Jak chcę? Jak co?
68.
Aha, 68, dobra.
<laughs> Dawaj.
<laughs> Dobra.
O, no dawaj, tepaj.
Czekaj, nie ma takiej komendy, Michał.
Jak nie ma, kurwa.
Nie ma takiej komendy.
Czekaj, idź do, jest, kurwa.
Spytaj się mojego taty, nie ma.
Daj nick, daj ID.
Mój?
No jakie ID masz, no? Idź do, kurwa.
Czekaj, napiszę kupa. Czekaj.
Kupa, no.
Czekaj, bo nie widzę, dobra. No.
A dobra.
Ej, też mam VIPa.
Też masz VIPa. I skąd?
Bo może nagrywamy odcinek, dlatego.
Ej, ja pierdolę, lol. Ale inni nie mają VIPa, a my mamy VIPa.
Dobra. No, a my mamy, dobra.
Akceptuj.
Czekajcie, postawię sobie tutaj na tym.
Ej, akceptuj.
O kurde, jak akceptować?
No, no, normalnie, kurwa.
Jak?
No nie, mi nie wyskoczyło ci?
No nie.
Jak nie, kurwa? Ja dodałem teraz.
O nie.
Spadnę ze coś.
Kurde! Na keczupie sobie postawię mikrofon.
No. Akceptuj. No to tepaj się do mnie. To takie coś, idź do.
Czekaj.
Takie coś.
O, dobra, dobra. Mam już ten mikrofon ustawiony. Czekajcie.
Idź do, widzisz? Tam jest idź do.
Gdzie?
Pisałem na czacie.
No.
No i napisz takie coś i moje ID.
Idź do... I 68, nie?
No.
Idź do... 68, tak?
No, no.
No.
I czemu nie pisałeś akceptuj?
No dawaj. No, jest dobrze, jest dobrze.
Aż mi jak ja, kurwa, chodź mi celu. Na upały, dawaj.
Czekaj, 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 czekaj! Nie mam pały! O ty gnoju.
Mówię. Aaaa! Pierdalaj, kurwa. Ej, bije nas typek, bij go. Zabiłem go. Tepaj się do mnie.
Serio?
No, zabiłem go, tepaj.
A to czasami mnie nie zabiłeś?
Nie, ja go zabiłem. Tamtego. Ten typek, co ja go zabiłem, ciebie zabił. Tepaj się do mnie.
Ej, nie mogę teraz użyć tej komendy, dopiero po 27 sekundach.
No to poczekaj aż tyle minie sekund. Albo ja się tepnę. Idzie do... Jaki miałeś nick? 105, nie?
Nie wiem.
No to masz lewy dolny róg napisany.
52.
No dobra, tepaj.
Czekaj, akceptuj, muszę zaakceptować, nie zaakceptowałem.
No, akceptuj.
Czekaj, akceptuj.
Dobra.
<laughs> Nie umiem napisać jak to dobra.
O.
Moje <laughs> sens na górnego miejsca. Dobra.
O kurwa, nie mam HP.
Ja nie masz HP?
O ty kurwo. I nie ma tak dobrze teraz.
Nie no, żartowałem. Możemy się pojeździć autami na przykład.
To tepaj się do mnie.
<laughs> Dobra.
To pisz ukośnik Drift 3.
Drift 3?
No.
Dobra.
Dawaj. Dawaj Drift 3 i zapierdalamy.
No i jesteś?
Infernusem? No, to ja energię
Czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie. Kurde, bo w dom się wyrypałem, a tu jakaś choinka stoi. No gdzie ty jesteś?
Typek, dawaj go zajebiemy. Zajebiemy typa. Tutaj jest. Typy są.
Dwa nawet.
Patrz.
I nie mam kamizelki. Fuck, shit.
Armor. No i zajebaliśmy śmieci.
No.
Teraz ja ciebie.
Nie.
Ukośnik armor. Slash armor.
Spierdzielaj. Lisz kula jak Miley Cyrus.
Jak ty przywołałeś Infernusa?
Sam go znalazłem. Jeszcze mam nitro w nim. Se po górach jeżdżę. No może już nie.
Ej, mam problem.
Może już nie, bo się zlagowałem. Dobra, żyję.
Gdzie jesteś? Dawaj na jakiś event. O kurwa. Dawaj derby. DR.
Derby?
No derby.
Kurde. No. Nie ma derbów. Nie ma takiej komendy.
Slash DR. Slash DR.
No to mogłeś mówić, ja pierdzielę.
No to na logikę jest, nie widzisz po lewej stronie.
Nie widzę.
Daj do auta. Z tobą, dawaj.
Ze mną? Dawaj. Ej, tam ktoś jest, dawaj. Ten. Ej, też ma... Nie, to, ej, to ty jesteś. <laughs>
Ja, ha. To stwierdzam.
Oraj pole dziś. Oraj pole. Lekkie lagi są, ale nie jest źle.
Alright.
Myślałem, że będzie gorzej.
<laughs>
Kiedy będą te derby w końcu? Wszyscy DR wpisywać.
O, teraz będzie zaraz.
I tak cię zrzucę. Nie, dobra. Sojusz, sojusz, sojusz.
Okej, sojusz.
Sojusz będzie.
Na życie. Ej, choinka tam była!
I co z tego?
No i pewnie itemy. Dobra, nie ma.
No to co mnie kłamałeś?
Żartowałem. Biorę twoje auto.
No tak nie.
O kurwa, derby.
O, derby. Ej, na tej mapie, ja nie lubię tej mapy.
Ej!
Ej, do wody wleciałem od razu.
O chuj, ja też.
I co by było?
Jak do wody?
Czemu tak?
Wtedy do wody?
No do wody od razu.
<laughs> To czekaj na mnie.
Czemu tak?
Nie, może bug jakiś.
No na pewno. Aha, to może było to przez to, żebym was wszystkich tam rozwalił. Dlatego mnie wyrzuciło. Ej, znalazłem coś. Żyła srebra. Co to jest? Będę bogaty.
Czekaj, wyjebało mnie, to jest kurwa pod...
Będę bogaty.
TP, idź do... Tepaj mnie.
Nie mogę tego wziąć.
No tepaj mnie, ej.
No dobra, czekaj. Zaraz zapalę światło, bo tu nic nie widzę seryjnie. Czekaj, zapalę światło.
Kamerką nagrywasz?
Miał podświetlaną klawiaturę, bym to widział normalnie. Dobra.
Tepaj.
Akceptuj.
No i chuj za późno.
<laughs> To jeszcze raz.
No i nie mogę, za 35 sekund.
No to wiadomo.
Jezu, co ty zrobiłeś?
To trzeba było ten. Musiałem zapalić światło.
No i to było ważniejsze, kurwa.
Tak. Bo nigdy nie napisał tego.
O kurde. Może WS. Dawaj slash WS.
Co to jest?
Wyścig.
A. Tylko że ja wyściga zawsze przegrywam.
Ja też.
Trudno. Zawsze na końcu się gdzieś wypierdziela i tak dalej.
Co robisz?
Skina sobie zmieniłem.
Ej, jak to się jeździ?
Nigdy nie było wyścigu na kładach. O kurde, ja się wywaliłem. I wziąłem kogoś kłada. I to ktoś wygrał już? Czwarte miejsce mam.
<laughs> Zapierdalaj.
A nie to jest czwarte kółko.
<laughs>
Piąte. Ja pierdzielę. <laughs> A widzę Michał, widzę. <laughs> I też przewrócił.
Ej, wyjebałem się. No i wyjebałem się składa.
<laughs> Dobra. I dobrze ci tak. Leż tam się. Dobra. I sam się wypierdoli. <laughs>
<laughs> Haha, dobra. Wypierdalaj.
<laughs>
<laughs> Ej, wyjebało mnie!
<laughs> Bo ja wsiadłem na twój motor.
<laughs>
O nie.
Ty kurwo!
<laughs>
Jestem ostatni teraz przy ciebie.
I dobrze ci tak.
Zobaczymy, kurwa.
Trzynastka. Ej, ej, mu się dymi, mu się dymi.
<laughs> Się spali.
No wezmę kogoś i co?
Widzę cię. Nara.
<laughs> Ja pierdzielę, to jest głupie.
<laughs> I ta muzyka. Słyszysz to?
Obym nie miał praw autorskich. Ja czekaj, bo <laughs> minąłem. Ja będę ostatni, ja będę ostatni.
Wypierdalaj.
Połowa już za mną. Ja pierdzielę, są takie pagórki, że to cię... Jedziemy.
Na którą jutro masz?
Na 12.
Kurwa.
A gimby jutro na 6. 6 godzin, 6 godzin się więcej od was wyśpię.
A ty do której jesteś?
Do 20. Ale ci. Nikt nie musi wiedzieć.
No.
Bobo, bobo, bobo. No.
Skończyłem. Jako piąty i chuj.
A ja szósty. <laughs> Chyba ostatni.
Nie no, ostatni jedziesz chyba.
<laughs>
Który masz ten checkpoint?
Dobra, jedę na LS.
Dawaj, chowany jest. CH szybko.
O, CH?
No.
Dobra. No, gdzie mnie podwieziesz?
Na chowany poszedłeś?
No, zapisałem się. Bo tu wszystko piszę, przebieg i tak dalej. Można mieć własne auta tutaj.
No.
Może się kiedyś dorobimy za kilka odcinków.
Chowaj się. Chowaj się, spierdalamy.
Aha, już się chować trzeba.
No.
O kurde.
Spierdalamy szybko. Gdzie? Chodź ze mną.
Nie będę sam szedł. O co tu chodzi? Ja pierdzielę.
Schowaj się tu, kurwa, nie ma gdzie.
Ile czasu jeszcze zostało?
Strzelają! Z naprzeciwka.
Jezu! Aha!
To jest pojebane, skąd oni się respią, powiedz mi.
Nie wiem.
Ja już zginęłem.
Co ty?
Oni się... No i się zrespili chyba skądś, nie wiem skąd. Kurwa, z przeciwnej strony ci się ten... Pojebało.
Czekaj, tu jeszcze sek. Chodzę. Na kozaku.
Wypycham do góry.
Zadałeś?
Nie, żyję. Kurde!
Zadałeś, aha.
I takich też zarąbię. No już wygrał ten, co poszedł tam. Na co jeszcze idziemy?
Nie wiem. SM, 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 sumo.
Jest sumo?
No sumo, SM.
To na sumo. Kurde, sam high plug. Nie, zabił. Biedron cię dorwał?
No bo...
Taki polityk.
Wziąłem killa, wpisałem. Nice, derby, to dobre.
Uuu, kocham to.
Pamiętasz to?
Ja to kocham.
Ja też. Co już, kurwa?
<laughs>
Poleciał! Widziałeś go? Patrz, poleciał. O chuj, polecę, pomóż mi.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, już nie.
Teraz ja polecę. No i no, żegnam, żegnam.
A co został?
Miło było.
Poleciałeś?
Tak.
Czemu? Wywaliło mnie z samochodu! Wyszedłem z samochodu!
<laughs> Ja pierdzielę.
Wcisnąłem F! I wyszedłem.
O kurde.
Ja pierdolę. Oned. Dawaj oned. Wpisz.
One D?
No.
A jak one D?
Oned.
One O N D? Tak? Nie, nie ma takiej komendy.
No slash oned.
One D?
Widzisz, co piszą ludzie na...
One D?
Patrz, co ludzie piszą na czacie i to przepisz.
Aha, one D, dobra. Co to jest?
No, na digla. Mają jedno...
Aha, no to mogłeś mi mówić, bo mnie zabili teraz.
Ale ja jestem...
Ale się odrodziłem. Z krwi i kości.
Zabiłem.
Plecy miałem takie.
Zabił mnie.
Jezu, jakiego mam cela. Ciężko mi się z tym diglem chodzi.
Trzeba umieć z tego strzelać, ja umiem.
<laughs> Jezu, w podłogę strzelałem. Boże. Czy ty to widzisz? Laska mnie zabiła.
Pierdolę, wychodzę stąd.
Głupie, nie?
No.
Też.
A jak ci wychodzi?
Nie wiem.
Exit.
Daję na Las Venturas, bo tam zawsze jest taki rozpiździej, że to jest masakra.
No.
<laughs> A ty!
Armor wpisz.
Nie mam arbora!
Bo trzeba wpisać armor. Co ty zrobiłeś? Jaki tego?
To co miałem zrobić?
No ja tylko tego strzelałem.
Ja też.
Ale nie zabiłem cię.
Oj, Michał, może skończymy odcinek.
No to kończymy.
To jest taki instruktażowy odcinek motywujący do dalszego działania i nagrywania. O ile to się w ogóle...
Finish.
O ile to się wszystko nagrało w ogóle.
No właśnie.
Bo jak się nie nagrało, to taka trochę lipa.
Oj.
Więc co, żegnam was palącą się taksówką. Pozdrów mnie główką.
Yo, yo, pozdro. Yo, yo, pozdro.
Patrz, jojo, pozdro.
Yo, yo, pozdro. Yo.
A nie, bo jednak jeszcze żyję. Idę sobie do lawy.
No jednak.
Popić się trochę kawy. Idziemy. Idziemy, to jest taka iluzja. Nie oglądajcie tego przed spaniem. Dobra, koniec. Papa, żegnam wszystkie dzieci. Czekajcie, jeszcze sobie ustawię skina innego, bo ten jest dupny. Żeby nie mieli mnie za CJ, nie? Skin. Piątka. Co nie podałem?
A jak to?
Co tam? No skin i wybierasz jakiś numer, nie wiem, 69.
On nie działa numery.
I masz. No dobra, działa. Idziemy. Dobra, to cześć, pa.